Co się wydarzyło w ciągu tego roku? Jakie okoliczności, jakie doświadczenia, bo to jest dzisiaj najistotniejsze. Ja o swoim też powiem, ale myślę, że wy jesteście najważniejsi. Proszę, Sabinko.
No. Więc jak Ela mnie, że tak powiem, prawie że na siłę podmuchała, wbrew mojej chęci jak gdyby, ale dla świętego spokoju chciała, więc dobra, to se dmuchaj, kobieto.
<laughs>
3 minuty chyba, to nie było dużo, przez kurtkę, już w drzwiach prawie. I rzeczywiście ja dopiero następnego dnia zorientowałam się, że chyba to zadziała. Bo tak to ja byłam na tym spotkaniu i bardzo sceptycznie patrzyłam, tak, nie, tam ktoś wymyślił jakąś zabawkę i to ma takie cuda czynić. No miałam wątpliwości masę. Dopóki następnego dnia nie odczułam jak gdyby tego dobroczynnego działania i po całym dniu ciężkiej pracy, naprawdę grabienia ogrodu, ja byłam, no wszyscy byli zdziwieni, że ja to zrobiłam i nawet synowa tu się pyta, co ja zażyłam. Bo byli przekonani, że ja coś specjalnego musiałam wziąć, skoro taką robotę odwaliłam. Tymczasem ja myślałam, że się nie ruszę przez następne 2 dni, a ja normalnie funkcjonowałem, jakby się nic nie wydarzyło. I wtedy dopiero do mnie dotarło, że to zadziałała ta lampa tak, w taki sposób. Więc zdecydowałam natychmiast o kupnie. Mówię, nie, to jest urządzenie w ogóle rewelacyjne i ja to muszę mieć. No i dzięki temu mam, że tak powiem, coraz więcej takich efektów zdrowotnych, coraz lepszych, bo i w domu to i mój syn kupił i też jest zadowolony. No, każdy, kto się z tym zetknie, to autentycznie czuje działanie tego urządzenia, takie pozytywne. Informację taką, to nawet synowa mu wysłała i powiedziała, bo jeszcze w Polsce wtedy była, że ty zadzwoń do matki, bo matka tak się narobiła, taką robotę odwaliła i jeszcze żyje. Niech ci powie dlaczego. I ja mu <laughs> wysłałam to zdjęcie tej naszej lampy, klasyka, bo to wtedy było, nie było przecież innych propozycji. I on na drugi dzień do mnie zadzwonił, bo on tam przejrzał materiały amerykańskie, wszedł do internetu, gdzieś tam zadzwonił i ja sobie to kupiłem. I do dziś to używa i powiedział, że to jest to rewelacyjna sprawa. Jak on jest bardzo przeciwny i nie jest tak nastawiony do kupowania takich nowinek, bo mówi, że to naciągane, to nieprawda, to jest tak, jak coś się dzieje, to mówi, no mamo, no to się dmuchaj przecież. <laughs>
No widzicie, Tak jak mamy powiedziane, że to jest światło życia, fala życia, pasmo Boga. Ja to mówię, <laughs> że dla mnie to po prostu wszystko w jednym. Te synergie to po prostu są taką kompozycją, która daje nam właśnie niesamowite siły i właściwości. Proszę, proszę, powiedz.
Na pewno działa na ból. Na pewno działa na ból. O, jestem trochę leniwa i mi się nie chce codziennie, powiedzmy, naświetlać, ale jak mnie coś zaboli, coś bardziej, to jak kiedyś na przykład mięsień nogi, podmuchałam sobie, podmuchałam i przeszło jak ręką odjął.
O, proszę.
No na pewno, bo nie umiałam pić wody. W ogóle wody nie umiałam pić, żadnej kupionej czy przygotowanej, po prostu nie umiałam pić wody. Ale jak kupiłam to urządzenie, zaczęłam to świetlać, to po prostu umiem tą wodę wypić.
Uzdatnia.
Ona po prostu rzeczywiście tak jak zmienia tą strukturę, tak ona smak zmienia i ja już umiem tej wody się napić. No więc to dla mnie już przemawia, jeżeli chodzi o wodę, że no coś jednak się z tą wodą stało, że ja ją piję.
Ciało. My wszyscy żeśmy się naświetlali, chyba w czwórka nas była wtedy. Dostaliśmy takiego sennego rozbrojenia, ale wyobraźcie sobie, na drugi dzień właśnie Renia już zapomniała o tym, dzwoni do mnie i mówi tak, ty słuchaj, to jest chyba niemożliwe.
Tak, jeszcze Janusz. A, tak.
Ja miałam taką brodawkę na brzuchu, ja jej nie mam, ja se to urządzenie kupię. No widzicie,
Tak, tak, to był ten początek, to prawda.
Słuchaj, ja to kupiłem pod kątem RZS-u.
Bo
Jest to reumatoidalne zapalenie stawów. No i tak jak Jada mówi, no sceptycznie. Miesiąc czasu leżało, zanim zacząłem używać. No potem zacząłem używać 2 razy dziennie. Jest okej. Jest naprawdę inaczej. Jest tak, jakbym tego RZS-u nie miał. Co widzę u mamy, mówi, żylaki jej się wchłonęły. Cukrzyca, nadciśnienie, diabetolog jest pod wrażeniem, że takie fajne wyniki. No i tutaj dałem ten wisiorek, nie wiem, co ten wisior robi. Emituje 60 milionów jonów ujemnych, no to jest taka maska ochronna. Jakieś alergie, katary, no i coraz większe zainteresowanie i matek, i nauczycielek, że dzieciak zdrowy, że nie choruje. No nie choruje, a to jest, no co w tej chwili jest najważniejsze w szkole, prawda? No zaraz gil do pasa.
Historię, że koleżanka, która jest w naszym też zespole, widziała Tomka w grudniu, jak się poruszał, jak chodził, powiedział, jaką ma schorzenie. Kiedy spotkałyśmy się i przyszła Beatka na spotkanie chyba w lipcu, powiedziała, mówi, słuchajcie, ja znam Tomka, widzę, jak on teraz się porusza, ja nie potrzebuję więcej argumentów. Ja widzę, że to działa. I to po prostu było dla niej najważniejszym argumentem.
Kolega popatrzył tylko na mnie po pół roku i powiedział tak: nie musisz mi nic więcej mówić, ja widzę, że działa. Teraz też,
No tak, dzieci się tutaj naświetlają, jak ich brzuchy bolą na przykład, na brzuch działa dobrze, bolący tutaj. Mąż się naświetla, ma tam żylaki, mówi, że mu się zmniejszyły właśnie. I właśnie, no na bóle kręgosłupa też dobrze działa, no na wszystko widać właśnie tutaj, na gardło też. Jak tak coś właśnie tutaj coś skrzyp, coś tutaj drapie w gardle, to też dobrze tak sobie naświetlić gardło również.
o widzisz, problem z sprawami męskimi, tak to nazwijmy ładnie, nie? No i słuchajcie, po 3 jakichś tam dniach po prostu sprawy się pięknie uporządkowały. No i pan był bardzo, bardzo zadowolony, także Irkowi wyrwał ten sprzęt. Mówi, nie będę czekał, aż ty tam zamówimy, dawaj to. To także
Witajcie kochani, ja tą suszareczkę mam cały czas pod ręką i co zaobserwowałam, naprawdę jestem od niedawna, bo około miesiąc temu cudowna Ela z Basiunią, kochaną Burchard do mnie przyjechały i zrobiły mi taki seans, że powiem szczerze, że mogłam wyglądać na taką ignorantkę, ponieważ nie chciało mi się absolutnie wychodzić z tego stanu, który osiągnęłam dzięki tej niewinnej, magicznej różdżce. Byłam tak głęboko w sobie, tak mi to podniosło wibracje, tak mi to przypomniało takie totalne uczucie głębokiego relaksu, wewnętrznej ciszy, spójności ze sobą. Uczucie piękna nawet się obudziło z samego do siebie, takiego docenienia. Naprawdę najwyższe wartości obudziła we mnie. I to było dla mnie z jednej strony niezrozumiałe, a z drugiej strony no wiadomo, że jak ktoś się interesuje i pomaga ludziom całe życie, to też jest otwarte na bardzo wiele alternatywnych rozwiązań. Ja się bardzo cieszę, że dziewczyny u mnie były. Słuchajcie, ten króciutki czas to przede wszystkim skrócenie fazy snu. I ja uwielbiałam w ciągu dnia się wyłączać, pójść sobie na drzemkę albo strzelić medytację. Absolutnie tego nie potrzebuję dzisiaj. W ogóle tego nie potrzebuję. Cały czas jestem na bardzo wysokich obrotach. Skóra mi się totalnie zmienia. Mam 53 lata i naprawdę zaczynam mieć gładką szyję. Do tego zrobiłam test mojemu partnerowi. Po kąpieli psikam się ustrukturyzowaną wodą w tej magicznej buteleczce, spsikuję stopy i po kolei łydki. I jak zrobiłam test, to popsikałam jedną łydkę, wchłonęła się ta przy suszarce ta woda i drugiej nie psiknęłam. I zawołałam Grzegorza i wiecie, że poczuł, która noga była psikana, bo skóra staje się po prostu atłasowa. W ogóle balsamów nie potrzeba. Przepięknie nawilżona skóra. Do tego po prostu zawsze piliśmy dużo wody, mamy świetną wodę, ale ją strukturyzujemy obecnie 3 razy dziennie po 2 duże dzbanki wody. Tak chce nam się pić tej wody. Czujemy, że ona po prostu robi nam bardzo dobrze.
I jeszcze chciałam powiedzieć o przypadku usunięcia akurat ząbka, gdzie ta lampa przyjechała. Byłam po 4 dniach u dentysty, nie mógł uwierzyć w to, jak się rana zaleczyła. Po prostu nie mogła ta kobieta w to uwierzyć. A skąd senność wam powiem, bo jestem też między innymi nauczycielem jogi i u nas też zrobiliśmy seans takiej pani, która robi biżuterię w sklepie i zrobiliśmy, powiedziała, że zamyka budę i idzie do chaty spać. A ja wam powiem dlaczego. Dlatego, że lampa, ta różdżka robi coś takiego. Ona przywraca nas do równowagi i pokazuje nam stan faktyczny naszego organizmu na początku, czyli totalny deficyt i rozładowanie i wyładowanie i bateria na totalnym minusie. Dlatego tak samo jest czasami, jak ludzie zasypiają mi na medytacji, jak zasypiają za chwilę, to ja wiem, że to są ludzie totalnie wymęczeni, którzy nawet przez moment świadomości nie mogą utrzymać. Także ja jestem zachwycona i rzeczywiście jest tak, że nie trzeba osuszać. Fajnie jest, jak się pójdzie i zrobi ten seans, bo wtedy wiadomo, że każdy to chce. Natomiast ludzie ufają, ludzie czują podświadomie, że to, co do nas przyszło, jest fenomenalnym rozwiązaniem na potrzeby dzisiejsze i to dramatyczne potrzeby ludzkości, ponieważ mamy wszędzie zanieczyszczenia. Wszędzie. Dlatego tych komórek chorych, źle funkcjonujących będzie coraz więcej, a dzięki iTeraCare będziemy mieć to w równowadze. Także dziękuję bardzo, że mogłam się wypowiedzieć.
I tak się tym zainteresowałem, a to też między innymi z tego względu, że jak wiesz, jak opowiadałem, ja dla tenisa zrobię wszystko <laughs> i to główną taką motywacją. Jak mogę być co drugi dzień codziennie na kortach i nie czuję takiego zmęczenia, mam o wiele mniejsze problemy z taką torbielą, którą miałem od przetrenowania pod kolanem, więc jest to w porządku. Każdy będzie to inaczej odbierać, nie? Każdy indywidualnie, ale moje zainteresowanie jest coraz większe.
Powiedzieć, że rzeczywiście tej energii jest więcej, bo może ja nie zwróciłam na to uwagi, może myślałam, że to inny powód, ale tej energii jest więcej. Jak ktoś o tym mówi, <coughs> też mówię, że u mnie też to występuje.
Ja jeszcze bym chciała dodać do tego tenisa, że miałyśmy taki przypadek, nie wiem, czy pamiętasz, Elu, jak byłyśmy na tych dożynkach w Wagnerówce i właśnie byliśmy z urządzeniem iTeraCare. Leciliśmy, że tak powiem, na 4 lufy. Jedna z pań, która miała inny straganik, wzięła sobie suszareczkę i mówiła, że od 20 lat cierpi właśnie na ból łokcia, tego zwanego łokieć tenisisty tradycyjnie.
Tak, tak.
Tak, tak, tak.
I przyznała naprawdę sama od siebie, na drugi dzień podeszła, jak znalazła chwilkę, oświetlała dosłownie 10-15 minut, tylko ten jeden dzień i powiedziała, że śmiało może powiedzieć, że o 60% zmniejszył jej się ból łokcia.
Ale to, co zauważyłem przez ostatnie 6 miesięcy, to mnie zawsze coś tam pobolewało, wiesz? Bo ja bardzo lubię się w tenisie uczyć. Ja nie muszę wygrywać, ale muszę się uczyć. I poprzez zmianę pewnych uderzeń, ustawienia nadgarstka, wychodzenia bardziej z nogi, zawsze się włączają nowe mięśnie, które używam, one po prostu bronią się i bolą. I ja zauważyłem, że przez te ostatnich kilka miesięcy ja nie miałem żadnej kontuzji, wiesz? Nic mnie nie bolało, pomimo że bardzo aktywnie trenuję, dużo gram. I to jest to, co mnie tu bardzo trzyma, bo na razie przynajmniej, na razie mam to szczęście, że nie miałem ostatnio, czy teraz jakichś, wiesz, chorób, jakichś złych wyników, nie? Ponieważ, jak mówiłem, dla tenisa zrobię wszystko, więc zrobiłem sobie przedwczoraj. <laughs> Żona się śmiała, 160 wyników, nie? <laughs> Różnych. I wszystkie w normie, nie? Więc ja tutaj, ale to mnie zastanawia te parę miesięcy, wiesz, kiedy to używam, że no nie miałem żadnej kontuzji, nie bolał mnie nadgarstek, pod kolanem ta torbiel się bardzo zmniejszyła, jest taki mięsień, to się głowa mięśnia czworogłowego uda, ona mi się zaczęła lepiej pracować, więc wiesz, ja do tego tak fajnie podchodzę bardzo pozytywnie, nie? No bo efekt jest taki, że no ja raz w miesiącu coś mnie bolało, nie? Jak nie ręka, to tu, to gdzieś miałem z Achillesem problem, nie?
A Ela tak sprowadziła to do domu. Wy, dziewczyny, jeszcze przyjechałyście tu i ja jako świadek tego, gdy Ela zrobiła sobie takie odmuchiwanie, właśnie nadmuchanie twarzy, stała tak od nas z tego tarasu, co byliśmy na tej kawie, siedzieliśmy pięknie w słońcu i widzę, że Ela jest tą, którą ją widzę w tym takim wyjątkowym stanie, no więc to naprawdę ją tam olśniło, no i taką magiczną różdżką do dzisiaj macha. Ogólnie <laughs> tyle razy wymachała i już mówię sobie, codziennie jesteś już inna niż inna, ale w ciągu dnia tak się zmieniać, to już przesada, kochani.
Działanie na komórki macierzyste, które są w naszym kręgosłupie, doprowadza do tego, że dzięki temu nasz organizm staje się młodszy. No dzisiaj doznałam też takiego, można powiedzieć, fajnego komplementu, jak ktoś mnie zobaczył po jakimś tam dłuższym czasie i mówi: Boże, jaka energia od ciebie płynie, jaka ty jesteś po prostu taka wewnętrznie inna, a tak nie było. Natomiast wzmocnienie kości i to, że kiedy miałam upadek, doprowadziło, że po prostu nie potukłam się, a spadłam z 22 schodów do piwnicy i nie miałam obrażeń. Niektórzy ludzie po prostu nie żyją już.
A ja tylko po prostu troszeczkę, można powiedzieć, byłam zszokowana. Zaczęłam się naświetlać, pić wodę, no i po prostu problem zniknął. Dlatego też to jest naprawdę bardzo duża siła, moc i tu należy ludziom mówić o tym.
Tak, tak. Jeszcze coś powiem, bo coś miłego mnie ostatnio na kortach spotkało.
O, proszę.
Było krótko przed tym, jak mieliśmy spotkanie w Warszawie, bo ktoś tam, jak byłem w Niemczech na turnieju, podszedł do mnie i powiedział, że ty jesteś jak Benjamin Button. <laughs> Bo widział mnie, jak biegam tam pół roku temu, jak teraz, więc to było miłe.
<laughs> A jak teraz?
No.
<laughs> I po prostu, a my idźmy z dmuchawkami i dmuchajmy i wszystko będzie się układało.
<laughs> I tak właśnie.
Tak jest.
<laughs>
I wszystko się będzie układało. No to dziękuję ślicznie, miło
Jasne.
No,
Dziękujemy,
było nam bardzo.
trzymaj się, dzięki.
Eluniu, bardzo za spotkanie.
Do